Seria, o jakiej będzie mowa, to Witch Craft Works, Works seria z dwa tysiące czternastego roku. Zaczynamy. Wstęp fabularny do serii. Hmm. Wszystko zaczyna się wokół naszego głównego bohatera, jakim jest Takiami Honka. Zostańmy przy tym, że to będzie Hon w skrócie dla nas. Który jest regularnym studentem, nie posiadającym żadnych większych, mniejszych problemów, który uczęszcza do szkoły. E, niestety ma pewien problem, ponieważ jeżdżąc autobusem zazwyczaj e, zdarza mu się, że jedzie z najładniejszą, najbardziej inteligentną, najlepiej wysportowaną postacią w całej budzie, którą wszyscy podziwiają i kochają, co jest jedynym jedynym z jego problemów. Aczkolwiek drugim problemem jest to, że podczas losowania miejsc ona siedzi obok niego, co jest dość frustrujące i tak dalej. I przysparza mu trochę kłopotów. No, no i wszystko się tak toczy i tak dalej. Tam jest pewien problem raz, gdy upada mu gumka i ona ją podnosi dla niego, za co zostaje obity później przez jej fanklub, że jak to był w stanie tutaj nawiązać jakąś relację z ich księżniczką. No i pewnego dnia, kiedy idzie wypełniać swoje takie służby porządkowe, to nazwał, jak to zwykle w takich seriach bywa, zaczyna spadać na niego budynek i chwilę później patrzy, a ta właśnie księżniczka najbardziej pożądana, Ayaka Kagari, jest przebrana za wiedźmę i trzyma go w swoich ramionach, e, będąc na miotle. I tak mniej więcej zaczyna się historia Witch Craft Works i tego, o czym to jest. Warto jeszcze wspomnieć, że okazuje się nagle, że Kagari miała bronić cały czas tego młodego człowieka, swojego rówieśnika i w jakimś sensie ukochanego, czy tam narzeczonego, potajemnie, ale teraz skoro wszystko wyszło na jaw, to nie musi już tego robić i w międzyczasie dowiadujemy się, że istnieje świat magii i tak dalej, czarownic, bla bla bla. Okej, tyle tytułem wstępu fabularnego. Postacie. Hon. Hon jest standardową postacią, gdzie nastąpiła pewna zabawa archetypem i zamienienie przynależności płciowej. To znaczy Hon odgrywa tutaj bardziej kobiecą rolę, bym powiedział, w tej serii. E, nie typową męską rolę obrońcy. Ta rola została przydzielona Ayace, która posiada cechy, e, większość cech standardowego takiego właśnie obrońcy i tak dalej. Można powiedzieć, że trochę taki, taki Ichigo, nie, taki trochę Natsu z niej jest, poważny Natsu. Zresztą będzie to widać też po stylu rysowania tych postaci, że ona jest narysowana taką fest postawną kobietę, a on właśnie takiego troszkę lipnego chłopaszka, trochę zniewieściałego. Nie będę się tutaj rozwijał nad jakimiś cechami osobowościowymi postaci, ponieważ nie ma jakichś ich wybitnych, czy takich, które naprawdę rzuciłyby mi się w oczy. Przejdę więc do plusów i minusów całej serii. Na plus. Zabawa archetypami postaci, co jest naprawdę ciekawe i pojawia się tutaj dużo postaci rzekomo standardowych, ale pokazanych w niestandardowym ujęciu. Tak jak na przykład nasza dwójka głównych bohaterów, gdzie jest właśnie ta zamiana temu, kto kogo broni, w jaki sposób ich podejście, mimo tego, że są narysowane jako przeciwne płcie. E, szydercze podejście do klasycznego tematu, co też jest bardzo fajne.
że ten świat magii tutaj, tej fantastyki został pokazany w taki dość mocno szyderczy i wyśmiewczy sposób, aczkolwiek nie jest to złe i myślę, że nie razi to nikogo i nikogo nie obraża. Szalony design i tematyka tego, co tam się dzieje, czyli pokazane jakichś szalonych król, armii królików czy olbrzymich miśków walczących ze sobą jest naprawdę czymś ciekawym. Do tego szalona kolorystyka i e, szalona budowa tego świata jest bardzo przyjemna. Ciekawe koncepty postaci nieschematyczne, tak jak już mówiłem, zabawa tymi archetypami, e, zabawa cechami osobowości, to, że na przykład laska przejawia cechy męskie i tak dalej. No, jest to ciekawe. Pomimo wielu wad miłe oglądanie i naprawdę mimo tego, że seria jest prosta, banalna i tak naprawdę nie posiada nic więcej w sobie, bardzo miło mi się oglądało. Posiada do tego jeszcze bardzo specyficzny humor, który no jest fajny, mi się to miło oglądało i nie mogę powiedzieć, że tutaj kurczę coś zarzucić. Na pewno wiem, że mogą się znaleźć osoby, które powiedzą, że no humor jest jakiś denny, czy nie odpowiada im, ale dla mnie był w porządku. Na minus. Standardowe realia świata przedstawionego. No tutaj nie mamy żadnej wykwintności, no mamy świat magii i tak dalej. Oczywiście jedyną taką wykwintnością jest dodane pewne zaklęcie rzucone na świat, na miasto, w którym się dzieje cała rzecz, aby z jego zniszczenia nie były, aby podczas pojedynków naszych wiedźm zniszczenia nie dotykały ludzi przeciętnych, z czym będzie cała związana fabuła później. Brak wątków pobocznych. No na upartego nie istnieją wątki poboczne, istnieją tylko wątki główne. E, tak. Fabuła jest banalna i prosta, od punktu A do punktu B, od punktu B do punktu C. Nie mamy tutaj żadnych super zawirowań i tak dalej. E, brak przynależności płciowej. O ile zabawa archetypami jest fajna, to ten brak przynależności płciowej, czy pewne jego zaburzenie może, może być troszkę martwiące. I można powiedzieć, że to jest właśnie taka zabawa trochę w gender i propagowanie trochę moim zdaniem treści, które nie powinny być propagowane. Zobaczmy, na chwilę obecną nie rozwinęło się to aż tego tak, żeby wznosić alarm, aczkolwiek warto zasygnalizować, że trochę to na minus jest. No i podłoża postaci, że są banalne, szalone lub brak, bo o wielu postaciach nie wiemy nic, skąd się wzięły. U niektórych to jest tota-, totalne odmurzenie, tak się wzięło, niektórych są po prostu nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić. Ogólnie podsumowując serię, powiedziałbym, że serię mi się miło oglądała i pomimo wszystkich jej wad naprawdę uważam, że warto ją obejrzeć jako coś na odstresowanie, jako jakąś szaloną komedyjkę i coś nowego, próbę po prostu oderwania się od utartych schematów myślowych i standardów, jakie się wytworzyły w człowieku przez oglądanie powiedzmy tych X czy Y ilości serii związanych z magią czy z supermocami. Naprawdę miło się to ogląda, są ciekawe niektóre koncepcje, ciekawe pokazane niektóre fragmenty. Na pewno będzie dużo takich, nie wiem nawet jakby to ująć, szczerze rzecz ujmując. Dużo motywów, które, z którymi się poszczególne osoby w zależności od własnych hmm, upodobań nie będą zgadzały. No ale cóż, ja serię mogę polecić, mogę powiedzieć, że daję siedem. siedem jak na taką seryjkę myślę, że jest dobrą oceną. Nie jest dnem, nie jest geniuszem. Myślę, że fajnie ją obejrzeć, żeby się rozluźnić. I to wszystko z mojej strony.